Zareagują, tylko poznaj Boga, który jest inny, czyli święty. <clears throat> Inny niż ten świat, inny niż ten świat myśli, inny niż ty myślisz w swojej głowie. Inny niż ty, który myślisz w swojej duszy, bo, bo świat w ogóle nie zna Boga. Tylko to trzeba zobaczyć oczami ducha. Bóg tego świata, czyli diabeł, zaślepił umysły ludzi w świecie i oni nie znają, oni tylko mają informację jakąś o Bogu. Oni nie mają styczności żadnego z, z Bogiem żywym, z życiem. <clears throat> I mówią, że wierzą lub nie wierzą i tak dalej, ale ilekroć Bóg coś do nas mówi, żebyśmy zrobili, to po prostu idź i to rób. A wiecie, co w człowieku się pojawia? Ale jak, ale jak świat zareaguje? Ale, jak, ale uwaga, jak wierzący zareagują? Jak Kościół zareaguje na to? Jak mój brat na to zareaguje? To są myśli prosto w ogóle z piekła. Jezus nigdy, jak się modlił do Ojca, nie mówił w ogóle, ale jak na to zareaguje świat? Jak na to zareagują apostołowie, bracia? Jezus brał od Ojca, szedł i to robił. Nie, nie powstawała w nim w ogóle taka myśl. Więc patrz, ilekroć mieć jakieś pragnienia, marzenia od Boga i chciałeś coś robić, to idź i to rób. I nie miej tej myśli w ogóle w głowie, jak ktoś zareaguje. W ogóle to skasuj ze swojej głowy. Idź i to rób. To jest prawdziwa wolność. Ludzie mają zobaczyć, nie usłyszeć o Bogu. Usłyszeć też, ale to jest inna kwestia. Chodzi mi o to, że mają zobaczyć Boga w tobie, rozumiesz? W twojej duszy. Masz prezentować charakter Boga. Jezus prezentował Boga na ziemi. Jeśli zaczniesz prezentować Boga prawdziwie na ziemi, nie humanizm, to zacznie się sprzężenie. Zacznie się sprzężenie. Ale to będzie prawdziwy obraz Boga. To Bóg nas zrodził na nowo do żywej nadziei. Bóg nas zrodził. Bóg. To, co zrodzone, zwycięża świat. I wiecie, wszystko mamy z łaski, ale to, jest nas, to dostępne jest dla nas przez wiarę. I, i moim zdaniem powinno być dużo nauczeń o wierze, o stricte o wierze. Rozumiesz, że wiara to jest pewność. Wiara jest tak i tak, tak i amen. Rozumiesz? Tak i amen. Niech tak będzie tak, a nie, nie. Zresztą to jest od złego, bo wątpliwości są, rozumiesz? Tam gdzie jest wiara, nie ma wątpliwości. Jesteś nowe stworzenie, a nie mówisz tylko, że jesteś nowe stworzenie, rozumiesz? To nie jest informacja, jesteś nowe stworzenie. Nowe stworzenie o nowej naturze. To, co zrodzone z Boga, zwycięża świat. Zwycięża twoja natura śmierć, diabła, grzech. Grzech nad wami panować nie będzie. I wierząc w to, idziesz tak żyć. I <laughs> wiecie, <clears throat> natura nasza jest zrodzona przez Słowo Boga, które jest, jest żywe i trwa.
Jezus powiedział, niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Twoja natura jest w ogóle jest silniejsza od tego, po czym chodzisz i jak patrzysz do góry, rozumiesz? Bo niebo i ziemia przeminie, a twoja natura nie przeminie, bo twoja natura jest niezniszczalna, wieczna, rozumiesz? Stała, silna, nieśmiertelna jest twoja natura. I tak rozmawiasz z ludźmi, tak, i tak mówisz do nich. Taką mamy naturę od Boga. Ona się, ona się cały czas przez Słowo Boże odradza, rozumiesz? Odradza, bo tam jest życie, rozumiesz? Tam jest życie. I cały czas, to tak jakbyś patrzył z, z perspektywy jakby trzeciej osoby na coś, na, na, na jakiś, nie wiem, na przykład dajmy to jakąś roślinkę i ta roślinka ma charakter Chrystusowy, bo masz charakter Chrystusowy, ma naturę Chrystusową i ona się odradza cały czas, ona jest silniejsza niż śmierć, silniejsza niż ten świat, silniejsza niż diabeł, niż grzech, niż niebo i ziemia, rozumiesz? To jest twoja natura. I ona się przez Słowo Boga, które jest żywe, trwa odradza cały czas, rozumiesz? I ty jesteś jedno z tą naturą. Jedno. Ukryte życie w Bogu. No i to jest to właśnie. Grunt to jest mieć wiarę. Wiara nie jest czynna, wiara nie, yy, wiara się nie zasadza na, na miłości. Wiara się zasadza na mocy. I teraz tak, czynna jest w miłości. I oparta jest o moc. I widzisz, ważne to jest właśnie, że jak Paweł miał upodobania słabości, bo dlaczego? Bo moc się Boża doskonali. Jeśli mamy różne <clears throat> próby, upadki, słabości i tego rodzaju rzeczy, to my wierząc w to, że ta moc, wierząc w to, czyli mamy pewność, czyli mam jakąś słabość, mam pewność, aleluja, że moc Boża teraz właśnie, bo wiara jest tu i teraz, tu i teraz, nie nadzieja, tu i teraz wiara. Mam pewność, że Boża moc się w niej doskonali. Więc jak ja to rozumiem, na logikę, im bardziej ona się wydoskonali, ona będzie większa, rozumiesz? Większa będzie, większa i ja będę mógł swoją wiarę oprzeć na tą moc. Czyli jak ja mam tak naprawdę słabość, to ja się cieszę, bo ja moja wiara wzrasta. I wiarę mamy na, nabywać i pielęgnować każdego dnia. To jest coś w ogóle, to jest składzenie życia, rozumiesz? Nie idę dzisiaj na przykład się tak. Nie robię rzeczy, nie idę się opalać, nie idę do kina, nie idę tamto robić, nie idę tamto. Tylko idę i czytam słowo, przebywam z Bogiem. Dlaczego? To jest składzenie życia właśnie, to jest płacenie ceny. Bo chcę zdobywać wiarę. Wiara się nie bierze tak. Pisze, że jest Jezus sprawcą i dokończycielem, a ludzie myślą, że nagle coś się stanie, rozumiesz? Że Jezus coś sprawi we mnie. Nie! Mamy się oddzielać od świata i czytać Słowo Boże, bo wiara jest ze słuchania, rozumiesz? Ze słuchania. Wiara mówi, wiara słucha, wiara widzi. Jak twoja świadomość Boga w tobie jest coraz większa, to wiara widzi już. I, i, i to ma lecieć każdego dnia, mamy zdobywać, pielęgnować, zabiegać o wiarę.
Bo to jest waluta nasza. O wiarę Bożą. O wiarę Bożą. Sprawiedliwy mój nie z miłości, z wiary żył będzie. Miłość jest najwyższa, ale z wiary żył będzie. Z wiary. Jeśli się cofnie, moja dusza nie będzie miała w nim upodobania. Jeśli tracimy wiarę, nie mamy wiary, nie mamy kontaktu też z duszą Boga. Nie ma tej pełni. Dlatego tak mamy zabiegać o wiarę. A nie, a nie żyć. I to, i to, i to, i to, i to wiecie, bo, bo my jesteśmy w procesie. Nasza dusza jest w procesie i, i moja dusza jest w procesie i robię różne jeszcze dziwne rzeczy czasami. Ale yy, chodzi o to, że jakby ja wiem, że ja mam każdego dnia kłaść życie, czyli zabiegać o wiarę. Czyli co? Czyli nie robić to, co chcę? Czyli nie robić tego, co przyjemne? Co nawet dobre i przyjemne. Ale mam czytać słowo i modlić się, pościć, budować wiarę. Bo sprawiedliwy z wiary żył będzie, rozumiesz? Z wiary Bożej, miejcie wiarę Boga, Jezus mówił. I tak naprawdę w skrócie to jest bardzo proste. Jeśli czegoś nie masz, to nie wierzysz. Jeśli czegoś nie widzisz, to, to, to nie wierzysz. Mówisz, że wierzysz, ale nie wierzysz. Wiecie, bo wiara to pewność i ludziom teraz tak mówisz, że masz pewność zbawienia, ale mam pewność, ale mam pewność, rozumiesz? Pewność zbawienia. Pewność, po prostu pewność. Mam naturę Chrystusa, rozumiesz? W duchu jestem jak Chrystus, jestem Chrystusowy. Nie homo sapiens, Chrystusowy. I to jest dla mnie pewność. Ja się z tym obywam, z tą prawdą. Obywam coraz bardziej i ona staje się, tak jak Paweł mówi, apostoł, wiem, że taka jest. Rozumiesz? Ja wiem, że jest taka rzeczywistość. Ja ją coraz bardziej widzę tą rzeczywistość i wiem, że taka jest prawda. Więc dla mnie to powiedzenie, że jestem nowym stworzeniem, jest jakby potwierdzeniem na to, co ja widzę w swoim życiu, oczami ducha. To jest, to jest przyklepanie, potwierdzenie po prostu. Kropka nad i. Bo ja to widzę każdego dnia. Więc ja mówię, no jestem, bo ja to widzę w ogóle codziennie coraz bardziej, że nie jestem z tego świata. To nie jest tylko, że ja to mówię. Że ja, nie, nie tylko, że ja to usłyszałem, ale ja to przyjąłem tą informację i ona w modlitwie, w Słowie Bożym, ona wytwarza rzeczywistość prawdziwą, wypiera wszelkie kłamstwo i ja ją widzę w ogóle w sobie i naokoło siebie. Przez Ducha Świętego. I ja tylko, i dla mnie to jest swobodne powiedzenie, że ja mam naturę jak Chrystus, która jest silniejsza niż niebo i ziemia w ogóle. Która jest nieśmiertelna, rozumiesz? Czyli co to znaczy, że niebo i ziemia przeminą? Zobacz, niebo i ziemia przeminą, nie będzie tego, a moja natura dalej będzie. I tak właśnie wierząc chodzisz, chodzisz po ziemi bezpiecznie. I to jest wierzący. To jest wierzący, który ma pewność. Pewność. Natomiast religia, która ma wątpliwości, atakuje ludzi wiary, nazywając ich